Wielkie brawa tutaj dla...
To jeszcze raz słuchajcie, o co chodziło dzisiaj w tej sprawie. I no zacząłeś mówić.
Tak, no Marzena została tutaj przez policję miała zostać, policja chciała tutaj ukarać kobietę, która walczy tutaj o wolność naszą, waszą,
Czemu tu jesteś? Ukarana. Ukarać się o tak.
Bez maseczek.
<laughs> swoją. I no i co? No i sprawa została wygrana zgodnie z naszym przypuszczeniem, bo te wszystkie były, no słucham.
Jeszcze przepraszam bardzo, że przerwałem tobie, kolego, ale powiem tak, że sprawa nie została wygrana, bo wyrok nie jest prawomocny, bo się dowiedziałem się od Marzeny, że wyrok nie jest jak nieprawomocny, to nie może.
Ale dobrze.
Za 7 dni będzie prawomocne.
Będzie za 7 nieprawomocny.
Nie.
Dzisiaj jesteśmy, strzeliliśmy bramkę, także...
Jeżeli będzie napisane w wyroku, a sama powiedziała.
Panie Krzysztofie, pan się nie odwoła od tego.
Zobaczymy.
Tutaj...
A jak to zobaczymy?
O! A dlaczego, Krzysztof?
Dzisiaj może się odwoła, zobaczymy właśnie, ale dzisiaj ich nie
Przyszedł mnie tutaj
Zobaczymy.
było, więc...
wspierać mnie i co się okazuje? Tutaj chce mnie utopić, no.
Utopić chce Marzanę.
No, jak Marzannę topić, to topić.
<laughs>
No. Topić. A żeby mokre było, a nie sucha.
To chcesz chodzić w maseczkach czy bez maseczków?
Słuchaj, jeszcze raz. Panie redaktorze, całe zdanie. Jeżeli człowiek idzie sam, to bez maseczki, a jeżeli idzie w grupie, maseczkę musi mieć.
A tu państwo mają inne zdanie na ten temat.
O!
A my tu mamy inne zdanie.
Oczywiście, że mamy inne zdanie,
Ile było na
I sąd dla nas...
ponieważ
demonstracji? Słuchajcie, ludzi wtedy?
To, że sąd, ale ja mogę się odwołać się,
Z kilkaset osób było.
Sąd nie ma racji, a Kononowicz ma.
ale, a przepraszam bardzo, ja mogę napisać pismo do sądu w sprawie obywatelki Marzeny, tylko nazwisko nie wiem twoje, ale się dowiem.
Borodo?
Nie, ja się dowiem. Dowiem się. Ja tylko przedstawię swoją legitymację, że jestem adwokatem i mam dane jej.
O.
niekonstytucyjne znoszenie maseczek, także tutaj to trzeba powiedzieć sobie jasno.
O proszę.
Przepraszam bardzo, konstytucyjnie, dlatego że powiem tobie, człowieku, że jeżeli ja stoję koło ciebie, to teraz jestem bez maseczki, ale zaraz,
To 1000 złotych trzeba wyjąć z kieszeni teraz.
no, zawsze trzeba mieć przyszykowane, żeby
O, tam policja gdzieś chodziła, słuchajcie, zaraz, żeby nie przyszli. I Krzyśka nie ukarali mandatem.
maseczkę mieć.
By była sprawa.
Panie Krzysztofie, nic ma nie być, nic i nic nie będzie, bo
Nic, nie jesteśmy niewolnikami, jesteśmy
Będzie.
wszystko zniszczą te
wolnymi ludźmi.
Przyjedź
dziady.
A na następny protest,
na Starosielce, zobacz, na Lewatorską, na szkolną, jak plac zabaw jest ładny, piękny
I plany budowy dróg, jakie zrealizowane są tam.
Tak. Jak tam?
Jeszcze zamknięty bufet.
Bo będzie zamknięte.
Nie, już niedługo będzie, już prawie gotowy.
Nie, Krzysiek zamknął bufet.
tak więc na następny protest, marsz, zapraszam i razem ze mną z przodu trzeba iść, ale bez maski.
A gdzie marsz będzie?
W Białymstoku.
W Białymstoku?
Pewnie, zrobimy piknik, zrobimy ognisko, zjemy kiełbaski, zrobimy sobie grillka.
Kiedy?
Ale to dobrze, kiedy?
A ja
Ale bez maski.
Ale kiedy?
weganinem jestem, a co dla wegan? I zwierzątka, prawa zwierząt.
Ale kiełbaski są również z trawy, także spokojnie, możemy z trawy takie podać, wegańskie.
Strawy będą.
Wegańskie też są kiełbaski,
A.
Tak, tak, tak.
dobrze. A słuchajcie, ile było wtedy osób na tej demonstracji?
Kiedy poinformujemy? Tutaj Rafał.
Kilkaset osób prawie, tak?
Policja podała, że było około 500 osób.
Mhm.
Z filmiku można sobie łatwo wyliczyć, policzyć sobie, że było tak mniej więcej około 3000.
U nas na portalu też jest film z tej demonstracji.
Tak, 3000, tak.
Zamieścimy linka. I w całej Polsce wtedy chyba, z tego co pamiętam, prawda? Tego dnia były demonstracje.
Tak, to w całej Polsce było, nie pamiętam, to było około 40 marszów albo więcej.
Mhm. I w Warszawie duża demonstracja była.
Tak. Tak, tak było.
I policja oskarżyła ciebie, że jesteś organizatorką tego nielegalnego marszu.
Tak, dosłownie, tak.
Tak.
Faliarzy.
Mhm.
Że było za dużo osób na marszu, bo zamiast 150 to było około 500.
Marsz faliarzy.
Aha.
Tak.
Jasne.
Tak. No i oczywiście nikt tam praktycznie nie miał maseczki, nie były zachowane odstępy.
Tak. Mhm.
No i sąd dzisiaj uznał...
I oto policja uważała, że to jest twoja wina. Że było za dużo osób, że ludzie nie mieli maseczek i
Tak.
Że jest to niezgodne z prawem, a
To jest moja wina,
bez odstępów.
Dobra,
okazało się, że jednak jest zgodne.
że jednak jest.
Rafale, jedziemy, dziękuję bardzo. Jedziemy dalej.
A jeszcze chwilę, Krzysztofie, jeszcze
Jedziemy dalej.
Nie, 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 nie.
moment.
Ja już zmarzłem, ja muszę, mam swoje sprawy też do załatwienia. Muszę jechać po szrotach i tak dalej, szukać części.
O.
Samochodu, to do mojego też może coś się znajdzie.
A jaki samochód?
Ja mam Golfa dwójkę, 32 lata mam.
A ja mam Passata i Opla i Lublina.
Ja przyszedłem
Ale
Od Opla to się dostaje hopla, także.
samochodem?
żaden nie jeździ akurat, dlatego Krzysiek części musi poszukać.
Nie jeździ żaden?
No bo się popsuły się.
A mój to jeździ, nawet z górki jak się pcha, to jedzie.
A to ktoś by musiał Krzyśka pchać.
A jak pod górkę to stoi, tak?
Bilet wyciągnie, ale jeszcze tam jedzie.
Nie, to mówisz tak. Ty siedzisz, a do męża mówisz tak. Pchaj, pchaj lepiej, bo jak nie, to ściero dostanie.
O.
A mąż mówi, to dawaj się zamienimy. Dobra, mąż siada. No dawaj, dawaj, a nie to pału dostaniesz.
<laughs>
Pałą to powinni dostać ci, co właśnie tak nas zapychają w ten kozi róg.
Te maski, tak.
Te maski, w te obostrzenia, albo ci, którzy nie chcą walczyć o wolność.
Ale słuchajcie, Krzysiek to nie chodzi w masce, on tu tylko do kamery tak mówi. Ode mnie maskę pożyczył, że do sądu wejść.
Bo się boi tego mandatu 1000 zł.
Nie, nie boję się. Nie boję się.
Nie? Okej.
Nie boję się. Bo ja idę, nawet na pocztę idę wszędzie, zdejmuję maskę.
Zdejmuję maskę.
A, jak wchodzi?
Świetnie! No to jest wolny człowiek w końcu, no on się ujawnił.
Zdejmuję maskę, choć mnie zwracają uwagę, ale ja mówię prędziutko odbieram list i zaraz uciekam.
Ale po co na zewnątrz nosisz?
No czasami trzeba, dzisiaj mi też zmusili, musiałem wejść z maską, bo inaczej bym się nie dostał tutaj.
Tak, moje
Krzysiek, a co
Proś.
zaświadczenie też nie zostało uznane, również zostałam tak.
ty sądzisz o zamknięciu szkół, kin?
To ja następny temat będzie, bo mnie zimno już. Zbieraj, chodź.
To będzie następny temat.
Na następnym, tak, na
Chodź, na następny temat.
No.
proteście pogadamy.
No, no.
Także
Tak.
Tak.
Dobrze.
Dobra.
korona ścierwa.
Będzie tam herbatka ciepła, będzie wszystko.
Dobrze.
Dobrze.
Chodź, Rafale.